Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. <laughs> Dzisiaj tak trochę nietypowo, bo jesteśmy dzisiaj na Wośpie. Więc taki trochę dzisiaj będzie niestandardowy odcinek, trochę specjalny. My razem już zbieramy trzeci rok, Natalia trochę dłużej.
Ja zbieram 14 lat.
Kiedyś, jak byłem dzieckiem, to w parę 2-3 lata w Poznaniu pod rząd zbierałem.
Czyli łącznie 5.
Tak około. Nie wiem, czy mam jeszcze gdzieś te identyfikatory stare, czy nie. Ale teraz już trzeci rok w Ostrowie zbieramy razem i pewnie kolejne lata też będziemy. Do kieszeni tego woreczka nie wrzucę przecież.
Ej.
Drobnymi?
Dobra. Dobra.
Zawsze coś.
I proszę bardzo.
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy. Proszę bardzo. Jeszcze jedną?
A dziękujemy.
Proszę.
Nie wiem, czy coś jeszcze...
Wszystkie wrzuciłem.
No, a ja jeszcze zbieram południk.
Ja mam lepszego skilla, bo byłem ministrem kiedyś.
Ministrem?
<laughs> No.
Dostaniesz serduszko. Chodź. Tu.
Ale gdzie?
Pan albo pani, komu chcesz dać?
Obojętnie.
Obojętnie, to tam nie ma różnicy.
No? Pomogę ci. O.
Pomóc jakoś.
Proszę bardzo, dla wszystkich serduszka.
Dziękuję. A dla wszystkich, dla dziadziusia też.
Ojej.
Odbieraj
Proszę bardzo.
O.
teraz, dla dziadziusia też jedno.
Dla mnie dziękuję,
Babcia, dziękuję.
O.
dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Włóż takie te skrzynki. Nie umiem włożyć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzień dobry. Dziękujemy bardzo.
Ja chciałam oddać coś stówę w drobiazgach.
Dobra, dobra, okej.
Nie wiem, jak to wrzucicie.
Dobra. No to jakoś damy radę.
Jakoś dacie radę, dobrze.
<laughs> Pewnie. To już
Dacie nam dwa serduszka.
jasne, że tak.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, dziękujemy bardzo. No, pomóż mi. Albo to ty stój tam do pani, a ja zacznę wrzucać.
No to ja mi będą wrzucać, a to wrzucaj tam sobie.
A ja wrzucam to.
<laughs>
Ojejku, nie idzie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No tutaj panu tutaj.
Dziękujemy.
Jak się mówi?
Czemu to?
Wrzucaj, a nie.
No dobra, no. Masz tu serduszka, trzymaj. Ja nie będę teraz ten.
No.
Chwila.
Może przynajmniej dzięki temu coś uzbieram.
Chwilę, jestem wyłączona z obiegu. Ej, ale to dasz mi też za chwilę swoją skarbonkę.
Potem jak... Dziękujemy.
Dziękuję.
Potem jak będą przeliczać moją skarbonkę, to będzie wszystko to, co <laughs> ty musiałaś wrzucać sobie.
Bardzo śmieszne. Mam tu stówę, tak?
Bo jakby nie te zbiorcze woreczki z drobnymi, to bym nic nie miał.
<laughs> Ale pani mówi, że to jest stówa. Nie, a tak serio to wrzucę pół woreczka do ciebie, pół woreczka do mnie, dobra?
Ile by nie było.
I po prostu się zamienimy woreczkami, okej?
No.
Skarbonkami, chwila. Bo ja też, żebym nie miała potem pełnej tej skarbonki. Bardziej, że mi uciekają drobne. Ej, tu są eurocenty, serio. Mi się wydaje, że ludzie wiedzą, że tu będziemy stać co roku. Więc tym bardziej trzeba co roku tu stać.
Może. Jak sobie wystoimy stałą miejscówkę, to wiesz.
No, no mówię, no z tym chłopakiem już tak mamy, nie?
No.
Ciekawe, do której tu mają ten. Patrz, miałam się...
Do której co mają? Co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dziękujemy. Może dam więcej naklejek?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Daj dziewczynom. Macie po jednej na razie. Chcecie na kurtkę? Trzymajcie się, resztę w domku, dobra?
Rzuć, Wojtek, pieniążki.
Dobra, idziemy? Dobrze, pani do myszki.
I tu też dam trochę więcej.
Masz, Wojtuś, serduszko.
Proszę.
Zobacz.
Więcej dam nawet.
Ojej, dziękujemy.
O, dziękujemy.
Dziękujemy.
Daj dwa serduszka pani.
Dobra, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Co? Trzymaj. Trzymaj piątaka, Emi. Rzucasz kasiorę? Trzymaj piąteczkę. No, uwaga, będziesz rzucała?
Proszę, naklejki.
Gdzie się wrzuca?
To jeszcze ten telefon.
Chodź tu.
Też.
Tu, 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 tu. Tu, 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 pyk.
I też.
Patrz, mamy serce dla ciebie. Tak. Mhm. Ja też piątaczka. Dobra, super.
Dobra, dziękujemy. Jeszcze jedną naklejkę?
Nie, już mamy trzy. Zobacz, Emi. Zobacz, Lucek.
Ale tata, ja jeszcze nie chcę.
Serduszko. Dobra, to ja sobie nakleję swoje. A ty mi naklej.
Ale tata, ja chciałam jeszcze jedno dla mamy.
No to daj
A, dla mamy to może
No
dla
jeszcze
to proszę bardzo.
mamy.
dotrzymamy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Biedny, ja chciałem jeszcze jedno dla mamy. Jaki słodziak. Zobaczcie, mamy ciepłe napoiki. Łukasz ma kawkę, ja mam herbatkę, ale wam nie pokażę, bo moja się studzi. Bo Łukasz jest taki zmarzły, że potrzebuje gorącej kawy, a ja potrzebuję chłodnej herbaty. Trochę ciepłej, ale nie za ciepłej. No. Ale potem wam jeszcze nagramy, jak pójdziemy na pizzunia, bo mamy dzisiaj zazetę, całą pizzę. I
To na pewno.
co mamy jeszcze? Jeszcze mamy kawkę w Żabce do odbioru z identyfikatorem. Mamy już... Zasłonił mnie. Mamy już dużo pieniądzów. Myślę, że już koło 200-300 mamy na 100%, a potem jeszcze pojedziemy do miasta, to będzie... Nie, może już nawet z 500 mamy. Więc to na dwie skarbonki oczywiście, tu z 5 i tu 5. No. A potem może myślę, że będzie jeszcze więcej, bo w sumie pojedziemy jeszcze do miasta.
It's gonna go crazy living this life. Oh, oh. We're living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's gonna be good. Remember getting busted, graffiti on the wall. You laughed at me rebelliously with our hands tied up and all. I wonder what you've been up to. Jimmy's still the same. The old tree in our backyard, still scarred by our names. I'm hanging on to everyone and all that we did at the time.
Idziemy.
A to pizza.
Tego gościa to chyba właśnie z Granda kojarzę.
Tak, on jest z Granda, no. To jest kelnerka Grandy. Czy jest szansa, że oni ogólnie mają tutaj ten? To nie wiem, po rynku pochodzimy, czy...
No chyba. Teraz pytanie, muszę znaleźć swoje naklejki.
To podzielimy. Każdemu porówno.
Dobra, dziękujemy.
Chodź tu, tylko.
O, jest.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
To ja mogę dać też.
O, fajnie, będzie dowodzik.
Gdzie ty jesteś? Gdzieś ty jest?
<laughs> Ej, nie jestem aż taka mała, żebyś mnie nie zauważył.
<laughs> Jesteś mała!
Ale nie aż tak. Widzisz? Udało się.
No to...
Choć tutaj być, ale zawsze. Ej, ale nie piszą do której. Czyli możemy sobie po finale.
Piszą, że w dniu finału.
Dziecko usłyszało sygnały i to pobiegło.
No dobrze, że tego.
Chodźmy tam. No. No.
Ale słodkie. Ale słodkie to było. Strażacy jestem, strażacy i mała maską.
Patrz, jakiego kłada mają.
No. Mega, mega. Wow, mega wow. Trzeba się pokręcić. Troszkę powiem. Kalorie.
Ale to ciekawe czemu.
Ej, ale ciężko mam, nie? Już naprawdę mam tak ciężko tutaj. O, chcesz być w telewizji, to się tam pokręć.
<laughs>
<laughs>
Już jestem w jednej.
Co?
Już jestem w jednej.
No wiem, że jest w telewizji. Ja na coś tak dużo bardziej na szkło.
Ciebie?
Nie wiem, tutaj. Chyba że to był ktoś, kogo znasz.
Nie wiem.
Chcesz sobie zdjęcie zrobić przy tym aucie? Co?
No może?
No, tak myślałam. Dlatego zapytałam. To jest Fiat.
Ale to nie wiem.
To nie kręcą, ale ten Fiat. Ale zdejmij kaptur, proszę cię, chociaż do zdjęcia. O, suwak. Dobra, nawet ładnie się uśmiechnąłeś. Patrz, ładne to zdjęcie jest. I teraz zobaczcie, jesteśmy na ostrowskim rynku. I jest tutaj wystawka starych samochodów. O, zobaczcie. Co to jest?
To jest chyba jakaś syrena. Nie, syrena to jest? Nie.
O, i tutaj ktoś kupił części. Chce kupić części. <laughs> O, tu już znacznie lepsze auta. Patrzcie.
Patrzcie to. Kozacko. Kozacko. Nie?
Czemu wszystkie auta są w automacie?
Oh no, w automacie. Ten maluch na pewno nie był w automacie. BMW M2. Kozackie te auta są, widzowie, a tutaj Skowron nie chciał nic kręcić, bo się wstydzi. Rozumiecie? Chce być vlogerem, ale nie chce kręcić.
Ja tylko w Glovo robię.
5 serduszek.
Bo zaraz jeszcze wnuczka dojedzie i babcia.
Masz tam 4 czy ile masz?
A.
4 są akurat, no.
No, a pan chciał 5.
To pięć, pięć.
Piąte, no. Dobrze.
Żeby pięć było.
Tak, dorzuciłam piąte, no.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. <laughs> Wow, tutaj kozackie auto. Ja nie wiem, sądzę, że bardziej się jaram samochodami niż mój własny mąż. Nie Lamborghini, tylko Lambo. <laughs> Właściciel odpalił. Tutaj, o. Ty masz serduszka, nie? Tutaj też trochę. Tam mamy wystawkę straży pożarnej. Jeszcze jej nie widać, ale za chwilę będzie.
Tu jest dużo stare.
No, tu jest w ogóle stara, stara straż pożarna, bo to znaczy, że jest zabytkowa.
Na żółtych blachach też.
To znaczy, że jest zabytkowe.
Pewnie jakiś OSP, nie?
Co?
OSP?
No tak, no to jest na pewno ostrowskie OSP jakieś, ale to jest zabytkowe, nie? Bo ma na żółtych blachach jest. Więc to, o, zobaczcie tutaj w ogóle Automobil Klub Ostrowski.
Nie wiedziałem, że jest coś takiego w ogóle.
No widzisz, właśnie tak się interesujesz Ostrowem, a potem mówisz, że nie ma nic tutaj.
Dla mnie jest wielkopolski, ale że ostrowski istnieje, to nie wiedziałem.
A tu jakiś randomowy Nissan. O. Tutaj panowie i panie pokazują. Kozacko. A to tutaj dzieci z OSP. Znaczy, to się nie nazywa SP, nie tylko MBP. O.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Nie będziemy ludzi pokazywać, bo i tak byśmy musieli wycinać potem. Nie, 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 nie. O Boże. Miałam przedzawał. Miałam przedzawał, jak pani zrobiła krok w naszą stronę. <laughs> Ale zobaczcie, kozacko to wygląda. Ale zobacz, to jest właśnie...
No jakby podeszła, to się
Zawału bym dostała. Umarłabym na zawał serca. To jest... Z tego klubu jest ten chłopak. O, kozacko.
Podejdź, no nie wstydź się. <laughs> Myszko. No wrzucaj do
Obojętnie do której. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
<laughs> Jedno się zawstydziło. O, a tam sobie strażacy fotę robią, a i tak wymarzę ich twarze, więc wam nie pokażę, ale robią sobie foto. Ej, dobra, co robimy? Idziemy? Teraz gdzie?
Nie, dla mnie
Co?
i tak tu jest za głośno.
No to chodź, to wychodzimy, to chodź. To mogłeś mówić, Misiek, byśmy wyszli. Wychodzimy, drodzy Państwo, bo Skowron nie może być w hałasie takim dużym. Niestety. Mogłeś mówić wcześniej, rybko. <laughs> Widziałeś ten gest tego...
No ale chciałem zobaczyć tak.
Okej. Widziałeś gest tego chłopca? Patrzcie. Jeszcze pokażę wam to, o. Zobaczcie, symulacja rozwalonego samochodu. Nie wiem, czy widać. Poczekaj, podejdę. O jacie. Tak się rozwala samochód, jak za szybko jeździcie. Ej, to my kiedyś tak mieliśmy z moją siostrą, że szłyśmy i wyobraź sobie, że szłyśmy, szłyśmy i wyobraź sobie, że nagle za nami włączył się ten, jak to się mówi? A, to ten tak pierdził. O, krzycz, daj mu. <laughs> Nie no, nie będziemy robić wiochy, ale... A to nie on tak gazuje, nie? No ale kozackie auto generalnie.
Ale to duże było.
Tutaj już chyba się kończy ogólnie też. No, kończy się już. Bo już wszyscy odjeżdżają.
Powoli dojeżdżają. No.
No, tutaj pan też wyjeżdża za chwilę G-klasą. Chyba G-klasą, nie wiem, ja się nie znam na takich rzeczach. W którą stronę jest Raszkowska?
Gdzieś tam.
Tam. Dobra, no to idziemy dalej. Zobaczcie, on ma szelki, a ja muszę z gimbalem chodzić, bo on się wstydził kręcić. <laughs>
Myśmy włożyli już.
A potem... <laughs> Ona już włożyła. Ona już jest po układaniu. A potem generalnie jak pójdziemy na autobus, już bez puszek, bez niczego, to wejdziemy sobie do Żabki.
A ja kiedyś poszedłem na stację po hot doga.
Po kawę. No.
Pani mi się zapytała, jaki sos chce. A ja powiedziałem, że chcę bez sosu.
No.
A pani mi na to, że na sucho to się nie da włożyć.
<laughs> Takie suche żarty właśnie Skowrona są. Zobaczcie. No ale cóż, czasem i takie muszą być żarty. <laughs> No ale to w sumie pani z Orlenu sobie chciała pożartować chyba. Nie Skowron nawet.
No nie pamiętam tam, z której stacji to było, ale...
No.
Siemanko, ogólnie zbieramy się powoli do domu, ale jeszcze idziemy odebrać pizzę, którą jakieś półtorej godziny temu prawie zamawialiśmy.
No, bo mieli dużą kolejkę. Ogólnie już jest 18, także stwierdziliśmy, że wracamy, bo Skowron jeszcze chce live'a dla was zrobić, a mnie już boli noga strasznie.
No, bo chcieliście ostatnio, żebym zrobił live'a i tak nie miałem kiedy za bardzo, więc stwierdziłem sobie, że dzisiaj sobie odpalę.
No. Także dzisiaj taki dzień pełen wrażeń. A na live'ie pewnie też będzie pizza jedzona za zetę. W ogóle ogólnie, nie wiem, czy mamy te paragony? Nie, tu jest za 8,50 z Rossmanna. No ale potem wam pokażemy gdzieś tam na filmiku, że złotóweczkę tylko zapłaciliśmy za pizzę. Co jest według mnie fajne ze strony restauracji, że tak wspierają wolontariuszy i w ogóle. No druga sprawa też, że fajne jest to, że można sobie wziąć tą pizzę na wynos, bo w domku możemy zjeść cieplutką, a tutaj akurat miejscówek nie ma, więc możemy cieplutką do domku wziąć. Teraz idziemy po pizzę. Zobaczymy, czy jest. Chodź.
Tak, po odbiór, no.
Zamawialiśmy, no.
Tylko chcemy...
265, 264.
No, dosłownie. Na wynos. Dobrze? No dobrze, że nie zamówiłam tej taksówki jeszcze. Ja się zatłukę, jak się okaże, że nie ma tej taksówki albo że jest 5 razy droższa. Za chwilę.
Co?
Że będzie 5 razy droższa ta taksówka. A, bo pani tam poszła się zapytać. Ja takie what the fuck? O, pani mi podaje. Nie. Tak. Podaje pani. Podaje pani dwie pizze. Okej.
Proszę bardzo.
Dziękujemy. Weź, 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 weź.
To dziękuję bardzo.
Jak Państwo będą gdzieś wstawiać, to można nas oznaczyć na Instagramie na przykład.
Dziękujemy. Okej, dobra.
Dobra.
Dzięki bardzo.
I don't wanna know where it's gonna go. It's crazy living this life. Oh, oh. We're living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's gonna be good. Ooh, ooh. We're washed up stars, everything's gonna be good. Ooh, ooh. We're washed up stars, everything's gonna be good. We're living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's gonna be good. We got everything we need in our neighborhood. No fancy cars, everything's gonna be good. I don't wanna know where it's gonna go, it's crazy living this life. Oh, oh. We're living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's gonna be good.